Siemaneczko, silnik od W R. Powoli się tu robi robota. Jak ktoś obserwuje Instagramy, no to widzi, co tam się robi, nie? No jest opóźnienie, bo już powinien być wał dawno wysłany. Dobra, tu sobie zdejmę jeszcze iskrownik tylko. I zaraz wam trochę poopowiadam o tych remontach tych motorów. Bo się więcej nie trzyma na niczym. W sumie, czy do rozpoławiania trzeba to w ogóle ściągać? No dobra, zobaczymy, co tam jest. Ale zarąbane tymi silikonami, łocie panie. Pewnie będzie trzeba to odkręcić, żeby to wyjąć. To od razu to w sumie zrobię, to będzie z głowy. Ten łańcuszek wyciągnę, to trochę lepiej robota będzie szła. Później po prostu sobie puszczę w odwrotnej <laughs> kolejności, jak to poskładać. No ale dobra, zaraz wam pokażę, jak tu się mniej więcej połapać, jak to resztę złożyć. Chociaż powiem wam, że sam jestem w małym... No znaczy, wiecie, jak się rozkłada tego samego dnia i się składa, to to idzie w miarę okej. Ale zaraz wam tu o kilku rzeczach opowiem, z jakimi może być problem. Łańcuszek to jest jeszcze prawie nówka sztuka, to trzeba go oszczędzać. No dobra. No tutaj te trzy śruby od tego. Kurde, pasowałoby to wyjąć w ogóle, to by mi się tu nie przewalało. No tak najlepiej układać, gdzie jakie śrubki były, to później łatwo składać jest. Ale dobra, już wam tu pokazuję. Na przykład ten element od sprzęgła, nie? Niby rozkładałem to i składałem i za chwilę już mam rozkminę. Czy to powinno być włożone tak?
Czy odwrotnie, bo i tak też się da włożyć. No i już w sumie problem by był. Dlatego sobie porobiłem zdjęcia, jak to wszystko było, bo przy tych remontach to pamięć słaba, <laughs> zwłaszcza w czasie rozkładania. I sobie, że tak powiem, wszystko uduk, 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 <laughs> kurwa, udokumentowałem. No tu jest chyba akurat ten element, więc on musi być włożony odwrotnie. Czy odwrotnie. No tak jak teraz. Jest dobrze. Tutaj jeszcze jak to zaobserwował, to jest tak, to zaraz wam pokażę sprzęgło. Ono jest od razu, sobie telefon do ładowania od razu podłączę, niech się ładuje, bo lepiej mieć naładowany, nie? Tutaj jak widzicie, nie, w karterach wszystkie śruby od razu włożone tak jak powinny być. Tutaj sprzęgiełko, jakby kogoś interesowało, jak to ma być złożone. Nie wiem, czy to podnosić, bo jest tam wszystkie te podkładki powkładane w takiej kolejności, jakie to ma być, jak to ma być składane, nie? Ale w sumie nic się nie stanie, jak wam to na chwilę pokażę, bo nie nagrywałem tego rozkładania, a może kogoś to zainteresuje. No więc tak, nie? Po rozłożeniu tego tak to wygląda, ta strona, tutaj jest takie coś. Dokręca się to śrubkę, później się to wkłada, to zapewne wchodzi tu. Tutaj jest ta zabezpieczająca podkładka, nakrętka. No wiadomo, tutaj te tarcze, przekładki. No tak to wygląda, nie? Lepiej tu tego nie rozkładać, żeby nie było problemu ze składaniem, ale mówię, mam zdjęcia, więc tam nic mnie nie zaskoczy, akurat ze sprzęgłem. Gorzej, że nie mam zdjęcia zdejmowania góry, ale tak mniej więcej pamiętam, w necie będzie trzeba tylko poczekać, jak, po, poczytać, jak rozrząd ustawić. Więc tutaj jest git, tutaj z pompą wody też nie będzie problemu. Tutaj olej, filterek, to ten, kurde, nie pamiętam gdzie filtr był rzucony. Jakąś torebkę foliowo, ale gdzie ta torebka jest? No mówię, tyle tych gratów, tych części, że jeszcze tylko żeby wszystko tu było. Ale tutaj już lepiej sobie nagrywać, bo jest sporo tych zębatek. Najbardziej tutaj to mnie tylko skrzynia martwi. Jak skrzynia się nie rozleci, to tu nie będzie problemów ze złożeniem tego. Tutaj czujnika chyba nie trzeba wykręcać, żeby ten silnik rozpołowić. Tutaj widzę, jest jakaś śruba w środku, nie wiem od czego ona jest jeszcze. No zacznijmy może od tego. Tutaj już pneumatem sobie odkręciłem wcześniej. Nie wiem, czy to się zsunie, czy nie zsunie.
Okropnie korozja się zrobiła. Ale czuję, że to się przesuwa ta zębatka, więc ona zapewne powinna się zsunąć. No po coś ta nakrętka tu była, nie? No takie w ogóle te nakrętki takie. Tu była. Tu. Ta to taka nie za duża, ale, ale to najlepiej pneumatem odkręcać. Okropnie tu mnie... No w sumie to sobie wyjmę, bo tu mi zaraz wypadnie, a tylko się to przewala, a to tu nie jest potrzebne. Okropnie mnie tu niepokoi, że tak to skorodowało w środku silnika. Teraz się nie chce zdjąć. O, widać, że ta zębateczka się przesuwa, ale się nie chce zdjąć. Trzeba rozruszać ją będzie pewnie. Zaraz może tu trochę wudekiem psiuknąć. Taka to właśnie robota. Nic nie chce się zdejmować, nic nie chce się wykręcać bez problemów. Same problemy. O, o, zlazła. Kurde. Szok normalnie. Teraz właśnie, kurde, najgorzej, że to teraz będzie leżało sporo czasu, no bo no sporo, mam nadzieję, że ten wał to tam w tydzień się ogarnie, nie dłużej. A tutaj było ten. Ehehe. Tu jest na klinie to. I jest kropka. I tutaj jest kropka. Jeszcze raz to włóżmy. No dobra, tu widzę, że tego źle się nie będzie dało włożyć. Znaczy w sumie, no będzie się dało. Bo... Jeszcze raz, gdzie ten klin? No dobra, no w każdym razie to można włożyć tylko w jeden sposób, a trzeba włożyć tak, że widzicie, tu są dwie kropki i, i tu jest kropka i musi to się stykać z tym wszystkim, a jak się nie będzie stykać, to, to pewnie coś pierdyknie. Ja pierdzielę. Nie wiem, jak to możliwe, że w tym silniku tyle rdzy było. On na sucho stał, czy co to? Jakby to składał jeszcze tego samego dnia, co rozkładał, to myślę, żebym to spokojniej bez filmiku złożył, ale jak to będzie się za tydzień składać, to ja nie będę wiedział, gdzie co było już. Już teraz nie wiem, gdzie co było. O, tu już jest podkładka, której trzeba pilnować będzie.
A później takie podkładeczki zostają nie wiadomo czego. Jeszcze może jak tu by się nie założyło, to by nic się nie stało. Aczkolwiek skoro tu jest, to po coś jest, nie? Dobra, tu pewnie do rozpołowienia to też będzie trzeba odkręcić. W sumie nie pomyślałem trochę, bo kurde odkręciłem, a teraz będzie ciężko to czymś zablokować, ale w sumie... W sumie chyba pneumat to ruszy. No tak, to jest całkiem inna robota. No powiem wam, że <laughs> pneumat to jeden z najbardziej przydatnych narzędzi. Dobra, to można już zdjąć. Tutaj muszę uważać na tego klina. Może go sobie tu schowam. To tutaj. To to w ogóle chyba jest coś na zasadzie przeciwwagi. Nie wiem, co to jest. Tutaj podkładka zabezpieczająca. Gdzie ten magnesik? Bym coś powiedział o Dave'a Yamaszce, jeśli chodzi o przeciwwagę i ekipra Husqvarnie, ale ja może lepiej nie <laughs> będę tego mówił. Dobra, tu już widzę jest łożysko, tu mi się rozłoży. Tutaj będzie gites. To to zapewne jest razem. Tutaj to już to też się wysunie. Tutaj też. Jeszcze to pompę oleju pewnie będzie trzeba zdemontować, tak sprawdzić, czy tam nic nie wpadło. Dla czystego sumienia, żeby zaraz po złożeniu ten silnik nie stanął. Tego to w sumie nie muszę na razie wyciągać. Dobra, w sumie jak wyszło to. Tutaj wam powiem, że ten, że rozebrałem jeszcze od skrzyni biegów, bo tu był taki większy ten i też to trzeba było zdemontować. I o dziwo jeszcze tutaj mi się zawinęła jedna śrubka, że jej nie widziałem. No mówię, to trzeba sprawdzić ten kilka razy, bo jak wbijacie nie ten i się nie rozchodzi ten silnik, no to coś jest nie tak jednak. Dobra, rozpoławianie silnika w W R czterysta. Powolutku. Tutaj w ogóle mi jeszcze z wału jeden klin wypadł, ale zobaczyłem. Czy z wału? Z wału to był tu, a tu mi jeszcze wypadł chyba. W sumie to chuj wie skąd on wypadł. Później się zobaczy.
Powolutku, niech to się podnosi. Tutaj jeszcze sobie też zdemontowałem kopnik, ale to w sumie bez problemu, bo to tam tylko przerzucacie przez to, nawet nic odkręcać nie trzeba było. No dobra, już tu się ładnie ten silnik rozchodzi. Od dołu też idzie. Od dołu nawet nie ma tego, żeby go rozpierać. Najlepiej to chyba byłoby na tej stronie go posadzić, bo to się wyjmie stąd. Tu już wyjąłem jeszcze ten od kosę od zmiany biegów, co kiedyś w K T M ją wymieniałem. Nie pamiętam, którą stroną, wiecie, na, którą stro-, na której stronie lepiej kłaść ten silnik. A teoretycznie to chyba się powinno, nie wiem, na którą lepiej. Czy na to, żeby się skrzynia nie rozleciała. Zaraz muszę zobaczyć, czy to się wysuwa z tych łożysk, czy nie. Uhuhu, żeby się nie przewróciło. Dobra, nic chyba nie wypadło. Tutaj ten element, ale to wiem od czego, dobra. No dobra. No, można smok zobaczyć. Co to jest? Części kory czy czegoś? Dobra, później to obejrzę. No tutaj ładnie karter jebnięty. Za mały stół na to wszystko. Dobra, tam mi nic nie wyleci. No i chyba już wał wyjdzie. Skrzynia, żeby się nie rozleciała, ale tu ten... Żadnych podkładek nie było? Jak normalnie na łożyskach? Nie no, nic nie wyleciało. Dobra, to i tak do centrowania będzie. Dobra, wał wyciągnięty. No to powiem tak, plus jest taki, że wyjąłem wał. Minus jest taki, że wypadł mi tu, to się chyba nazywa, nie wiem, to różnie nazywają, programator skrzyni biegów.
I nie wiem, jak on był włożony, niestety. Będę musiał na filmiku zobaczyć, może złapię ten moment. Jednak przeszedł ten, y, ta zębatka. Myślałem, że ona jest większa i nie przelezie, ale przelazła. Jeśli ktoś był ciekaw, jak to zdjąłem, no myślałem ogólnie nie, że to zejdzie z łożyskiem, jak wykręcę te, ale łożysko siedzi niestety. Teraz pytanie, wymieniać te łożyska czy nie? Raczej by pasowało wymienić. Choć tym bardziej, że tutaj uderzyłem kilka razy. Wziąłem nakrętkę, nakręciłem, uderzyłem i się wysunęło. Korba ledwo idzie, w życiu tak zapieczonej korby nie widziałem. No dobra, co? Nakrętkę zdjąć. Jutro wysyłać wał i pisać, kiedy zrobią. Ja pierdzielę, jutro będę miał zagadkę, muszę to skrzynię poskładać nawet bez tego wału, żeby to chodziło, a pewnie mi to trochę zajmie. Ale w sumie tu mi się to nie rozsypały te, ale kurde, pewnie trzeba będzie je powyciągać. Już na jutro sobie zostawię, bo nie mam siły dzisiaj. Dzisiaj był plan wyjąć wał, jutro jest plan wysłać wał, a później jest plan w jakiś melanż iść, pierdzielę to robotę. W sumie ten. Kurde, nie wiem, czy jutro zdążę wysłać ten wał. Z pracy wrócę, a poczta chyba, że do Ostrowi się przejadę. Dobra. Ja pierdzielę. Powiem wam, że zeszło mi się sporo dłużej niż planowałem. Ale deszcz napierdziela. Dobra, już nie będę tego do domu niósł, matula mnie tam przyświęci. Może coś to komuś pomoże w rozkładaniu. No powiem wam tak, bez pneumata to nie robota. No tu jeszcze mi wypadła ta, ta tulejka, co jest z tej strony przy, przy tym simmeringu. I tak pewnie będę musiał to wyjąć, bo już tego nie włożę z tej strony. Już trzeba będzie włożyć od tamtej. Już może włożę. Dobra, już się na spokojnie zobaczę. To wszystko trzeba na spokojnie robić, bo jak się śpieszy przy tym silniku, to mówię. Tutaj, chociaż w sumie i tak mógłbym to powyciągać wszystko ten, tu wymyć to będzie trzeba. Tu jest i woda, i opiłki, i wszystko. Znaczy woda, pewnie płyn chłodniczy.
Nie da się zakręcić tak tym łożyskiem. Wydaje mi się, że te łożyska to są ok jeszcze, ale powiem tak. Nie wiem, ile one mogą kosztować. No trochę tam pewnie kosztują to na wał, to trzeba pewnie ze stówkę dać. Nie wiem, trzeba z Macławem skontaktować się. Robim to czy nie robim? Chuj wie, czy ten silnik będzie chodził, składamy tak jak jest. Ja pierdzielę. Im szybciej to złożę, tym lepiej. Dobra. Siemaneczko. Taki odcineczek na koniec. Połowy części to już nie wiem, gdzie tu leży, tak porozkładałem wszystko. I mówię, im szybciej to będę składał, tym lepiej. O, bateria od GoPro się znalazła. Przyda się. O, Gix się wyłożył. Nie pierwszy raz. Dobra, siemaneczko. Lecę. Jak tam czas? Kurde, dwudziesta. Zeszło się? No powiem wam, z rozpołowieniem mi się zeszło ze dwie godziny, ale to mówię, no to takie komplikacje. Tu nie można wału wyjąć, tam nie można y, tej zębatki wyjąć. Mówię, ja pierdzielę, to wszystko trzeba na spokojnie, się ukruszy coś i, i później problem. Dobra, to siemaneczko.